Nosferatu. Często kiedy sram, lubię się zastanawiać, jakim byłbym wampirem, jak wykorzystałbym dar nieśmiertelności i walczył z głodem krwi. Tytułowy bohater dzisiejszego filmu fantazjować nie musi. Wizerunek Orloka jest bezbłędny. Jeszcze zanim go dobrze ujrzymy zza ekranowych cieni, czujemy narastający respekt i grozę, a środkami ku temu są jego pazury, sylwetka, ciężki oddech. To nie jest metroseksualny krwiopijca znany ze Zmierzchu czy Pamiętników wampirów. Jest to widok przyjemnie niekomfortowy, zwłaszcza we wspólnych scenach z delikatną Ellen. Reszta postaci fachowo obsadzona, jednak ciężko ustalić, kto tak do końca jest wiodącym bohaterem. Może to i lepiej, bo pozwala spojrzeć wielowymiarowo na zakończenie. Pomysł, żeby przenieść akcję z Londynu do Niemiec, jest poroniony. Mam też mieszane uczucia wobec wątku opętania. Gdyby nie on, to nie byłoby zawsze mile widzianego Willema Dafoe. Jednak ta część była dla mnie nieco przeszarżowana. Może patrzyłem przez pryzmat wcześniej obejrzanego Egzorcysty papieża, który ośmieszył spirytyzm. Czy warto obejrzeć ten film? Nie powiem, że gdyby nie ta recenzja, wracałbym do niego myślami. W trakcie jest jednak zajmująco, a ostatecznym argumentem dla każdego erotomana są gołe babskie piersi. Zobaczymy ich aż pięć, z czego dwie do pary. Michał Korzeniewski, dziękuję Ci bardzo, że zachęciłeś mnie do powrotu.